Cześć! Ja jestem Emilia i witam Was na kanale E L Language Studio, na którym głównie zajmujemy się analizami tekstów piosenek. I dzisiaj mam dwa disclaimery. Pierwszy to taki, że przepraszam Was, że się pocę, świecę się, ale jest tak, taki upał, że się nie da. Więc za to Was <laughs> przepraszam, jeśli Wam to przeszkadza. A drugi disclaimer to taki, że w ostatnich dwóch odcinkach, czyli w odcinku z Olivią Rodrigo Jealousy, Jealousy i w odcinku z piosenką August, coś się dzieje dziwnego z moim mikrofonem. W pierwszym odcinku w ogóle mi się nic nie nagrało z dźwięku, nagrało mi się tylko z tego, z mojego, z tego małego tableta, z którego nagrywam screena. Na szczęście się nagrało, więc mamy słaby dźwięk, a drugi nagrał się z telefonu dźwięk. I byłam przekonana, <laughs> że mi się tele, yy, mikrofon zepsuł. No po prostu tak mi mówię, nie, ja... mikrofon się zepsuł. A się okazało, że tutaj mam taki przełącznik i go sobie musiałam przełączyć. I teraz już mamy mikrofon, mamy dobry dźwięk, więc e, mam nadzieję, że będzie już ok. Już postaram się sprawdzać to zawsze. E, wtedy niby też sprawdziłam, ale jednak nie. E, I tak. Robimy dzisiaj piosenkę Liability Lorde z piosenki Melodrama. Tak mi się wydaje, tak, to jest ta płyta. I to jest moja, jedna z moich ulubionych jej piosenek. Ja jej bardzo nie słucham, aczkolwiek trochę słucham i kocham. Po prostu kocham jej najnowszy album z tamtego roku, Solar, Solar Power. I uwielbiam ten album, ale wiem, że on nie jest uwielbiany przez wielu. Też wiem dlaczego. Więc jeśli chcecie więcej piosenek Lorde, to powiedzcie mi, na jakich piosenkach powinnam się skupić. Czy bardziej właśnie na albumie Melodrama, którego ja nie jestem aż tak za w nim, ja go tak aż nie słuchałam, aczkolwiek ostatnio zaczęłam i bardzo mi się podoba. Czy też lubicie piosenki Solar Power? Ma, miałam jeden komentarz, że ktoś lubił, <laughs> więc to jest super. Ale nie wiem, czy więcej osób będzie zainteresowanych, więc dajcie mi znać. Na pewno będę kontynuowała z Lorde, z jej piosenkami, ale też dajcie mi znać, jakie chcecie konkretnie tytuły, bo w sumie no nie wiem, co mam wybierać. I zanim zaczniemy, zanim wskoczymy do analizy, to chciałam Wam powiedzieć, że dziękuję Wam, że oglądacie, że jesteście, że dajecie mi łapki w górę i że subskrybujecie ten kanał. Naprawdę mi to daje taką, takiego kopa po prostu pozytywnej energii, kopa motywacyjnego. A jak jeszcze nie subskrybujecie, to to zasubskrybujcie, na pewno Wam się spodoba i jeśli chcecie jakieś konkretne analizy, to też dawajcie mi znać. A jeśli chcecie zobaczyć coś z mojego życia, no to zapraszam na mojego Instagrama, na którym yy, publikuję w stories takie sneak peeki z mojego życia prywatnego, a także Was pytam tam, yy, jakie piosenki chcielibyście, żebym przeanalizowała, więc zapraszam Was tam. I co? I nie, yy, nie przedłużajmy, tylko zabierajmy się za analizę.
Liability to jest y, słowo, y, które y, znaczy odpowiedzialność albo też problem. Odpowiedzialność to znaczy w języku prawniczym, aczkolwiek myślę, że a problem to znaczy tak ogólnie, ale myślę, że tu Lorde miała na myśli i to, i to, że o... Zaraz zobaczymy. W refrenie się znowu to pojawi, to ja do tego wrócę. Uh, baby really hurt me, crying in the ba- uh, in the taxi. He don't wanna know me. Says he made me made the big mistake of dancing in my storm. Baby really hurt me. Hurt to jest taki ciekawy y, czasownik, który jest w czasie przeszłym i y, w trzeciej formie też ma hurt, czyli hurt, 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 hurt. Baby, czyli kochanie naprawdę mnie skrzywdziło. Albo baby, you really hurt me. Może też tak być. Nie wiemy. I to znaczy krzywdzić oczywiście. Crying in the taxi. Płacząca, nie wiem, ja, płacząc, płacząca, yy, albo płaczę może, płaczę w taksówce. He don't wanna know me. Wanna znaczy chcieć, want to. To jest nieformalne want to. I ja wiem, że tu jest he don't, a normalnie powinno być he doesn't oczywiście. Ale piosenki piosenkami już wiecie, już nieraz Wam mówiłam, że są akceptowalne pewne, mm, pewne błędy. I to jest częste w piosenkach, kiedy mówią he doesn't want, he doesn't, zamiast he doesn't mówią albo śpiewają he don't. To też jest spowodowane że tym, że doesn't jednak ma tą sylabę więcej i może do rytmu też nie pasować. Ale może po prostu tak chciała zaśpiewać. He don't wanna know me. On, on nie chce mnie znać, czyli dlatego ona płacze w tej taksówce, ponieważ on nie chce jej znać. I jest po prostu zawiedziona, złamane ma serce może. Odkry... <clears throat> Przepraszam, odkrywamy tą historię. Says he made the big mistake of dancing in my storm. On mówi, myślę, że tu jest nawiązanie do on. On mówi i znowu z says, nie says, tylko says. Says he made. Make a mistake to jest kolokacja. Robić błąd. Robić błąd, make the big mistake. Ale to jest ciekawe, że tutaj nie ma a big mistake. Zrobił wielki błąd, tylko the big mistake, a the tu jest tylko dlatego, że tutaj mamy of, czyli mamy sprecyzowany ten wielki błąd tańczeniem w mojej burzy. Ja myślę, że to jest metafora, że to jest metafora jej życia i że on się On przebywał w jej życiu, był przez chwilę w jej życiu, czyli tańczył. Bycie w jej życiu to jest metafora tego tańczenia, znaczy tańczenie jest metaforą bycia w jej życiu, a in my storm to, to może być metafora jej życia, że to jej życie jest takie burzliwe. Też mamy na, po polsku powiedzenie burzliwe życie, że jest burzą, że jest brutalne, że jest szalone może, że jest takie nieokiełznane jej życie i on w nim tańczył. A samo tańczenie w, w, w burzy, bo storm to burza, to też daje dużo nam tak do myślenia i jak to wygląda. No to nie jest bezpieczne, to nie jest ładne. Może to jest jak w pewien, w pewien sposób estetyczne, ale to nie jest takie miłe, bo burza, no to nie jest też deszcz, to jest burza, tam są pioruny, tam się dzieje, głośno jest, mokro jest. To takie jest jej życie. Takie mam wrażenie. Znowu, właśnie, jeśli chodzi o angielski, no to to jest obiektywna wiedza, ale jeśli chodzi o interpretację, to czasem po prostu pokazuję Wam moją interpretację, aczkolwiek możecie mieć inną. Jeśli macie inną, zapraszam do dyskusji w, ko- w komentarzach, bo to jest zawsze mile widziane dzielenie się swoimi y, przemyśleniami, bo może wpadniecie na inne pomysły. Ja też, o ile mm, Taylor Swift obserwuję i tam wiem, o czym ona śpiewa, mniej więcej dużo, dużo o tym wiem, to Lorde nie mam takiej pewności nigdy. Yy, says it was a poison. It was poison, czyli albo można to rozumieć jako poison to jest trują, trucizna w sumie. Więc na jedno można to zrozumieć. On it was poison, czyli to było trucizną. Co? My storm albo dancing in it było trucizną. Myślę, że to was my storm, czyli ta, ta burza była trucizną, jej życie było trucizną. On to mówi znowu. He says it was poison. So I guess I'll go home. Więc myślę, że guess to jest takie przypuszczać. Przypuszczać, ale to guess możecie też używać zamiast think. Zamiast I think, I think, I think, to możecie powiedzieć I guess. I to jest dokładnie to samo. Polecam, bo to jest fajna taka odskocznia od tego I think, które jest przeorane przez wszystkich uczniów angielskiego wszerz i wzdłuż. So I guess I'll go home. Więc myślę, że pójdę do domu. Go home to jest takie stwierdzenie, którego się warto nauczyć, warto zapamiętać, bo to nie jest go to home, tylko jest go home, iść do domu. Wręcz go to home nie brzmi dobrze, to nie jest poprawnie, bo home jest takim jednym z, jedynym takim słówkiem, które nie potrzebuje przyimka. Ono jest po prostu samo w sobie takim ważnym słówkiem jest dla nas dom, home, dlatego nie potrzebuje ono przyimka. I mówimy zawsze go home. So I guess I'll go home into the arms of the girl that I love. Pójdę do domu w ramiona kogo? Of dziewczyny, którą kocham. The only love I haven't screwed up. Screw up to jest zawalić coś, zepsuć coś.
Rozwalić. Czyli the girl that I love, the only love, jedyna miłość, której nie rozwaliłam. Jeszcze, haven't. Tu jest użyty czas present perfect, ponieważ mówimy o czas trwania sytuacji, czyli to nie rozwalanie tej miłości jest całością do czasu w jej życiu. Czyli całe życie ona jeszcze nie, nie zrobiła tego w przeszłości, ale nadal tego nie robi. Dlatego tutaj mamy nawiązanie przeszłości i teraźniejszości, więc jest ten czas present perfect. The only love I haven't screwed up. She's so hard to please, but she's a forest fire. Ona jest taka trudna to please, żeby ją ucie- nie ucieszyć, żeby ją zadowolić. Ha, to będzie trudne. Czyli ona jest tak trudna do zadowolenia, ale ona jest forest fire. Forest fire to jest pożar lasu. To znaczy, że w niej się pali. Nie wiem, czy ambicja, że ona z jednej strony jest trudną osobą, trudną do zadowolenia, trudno ją jest zadowolić, ale z drugiej strony ona jest pożarem, ona żarzy się, ona jest destrukcyjna. Jak jest pożar? Destrukcyjny, szybko się rozprzestrzenia, nie da się go stłamsić. Lasu, no to ten las jest ogromny. Czyli jest trudną osobą do życia. Jest głośną może, albo taką właśnie destrukcyjną. I do my best to meet her demands. Do, do your best to znaczy zrobić wszystko, co w twojej mocy. Zrobię wszystko, co I do my best, czyli robię. Teraz czas pre present simple. Present simple i tu chodzi o re, re, regularność akcji, czyli cały czas regularnie wszystko, co robię, co w mojej mocy. Robię wszystko, co w mojej mocy to meet her demands. Demand to jest wymaganie, wymagania, bo demands, a meet to w tym wypadku będzie spełniać, bo meet to też można, y, z, może znaczyć spełniać. Czyli zrobię, robię wszystko, co w mojej mocy, żeby spełniać jej wymagania, ponieważ ona jest tak trudna do zadowolenia. Play at romance, we slow dance. Play at romance znaczy play at to jest udawać albo bawić się, tak jak dzieci udają, dzieci się bawią. Udaje romans, we slow dance, czyli wolno tańczymy, tańczymy wolny taniec in the living room, w, w salonie. But all that a stranger would see, ale wszystko co, a stranger to jest nieznajomy, obca osoba, nieznajomy by zobaczył. Tu jest yy, tryb przypuszczający, czyli My bawimy, bawię się w romans, tańczymy y, wolno w salonie, ale wszystko to, co nieznajomy by zobaczył, is one girl swaying alone. Czyli jest jedno, to jedna dziewczyna. Sway to jest huśtać się. Tak, kołysać, o. Jedną dziewczynę kołysz, kołyszącą się w samotności, alone, stroking her cheek. Stroke to jest pogłaskać, czyli jedną dziewczynę kołyszącą się w samotności, głaszczącą swój policzek, cheek. To znaczy, że ona mówi o sobie, że ona spędzi ze sobą czas, robi wszystko, co w jej mocy, ponieważ jeszcze nie zniszczyła tej miłości i pomimo tego, że jest tak ciężko ją zadowolić, to ona robi wszystko, co w jej mocy, żeby ją zadowolić. I ta jedyna miłość szczera, którą ma, to jest ona sama. They say, you're a little much for me, you're a liability, you're a little much for me. Oni mówią i tutaj nie ma y, reported speech, czyli nie ma mowy zależnej, ponieważ mamy cudzysłowia. Oni mówią, you're a little much for me. Jesteś troszeczkę, jesteś za dużo dla mnie. To też jest takie, <laughs> nie, dziwnie to też brzmi po angielsku, ale tu o to chodzi i myślę, że to ma swój urok, to zdanie. Jesteś troszeczkę za dużo dla mnie. Nie wiem, może macie jakiś pomysł, jak to ładnie w słowa na polski powiedzieć, dajcie mi znać w komentarzach, to zawsze z chęcią przyjmę, bo nie mam pomysłu, jak inaczej to przetłumaczyć w tym momencie. Your liability, no i właśnie, jesteś problemem albo jesteś odpowiedzialnością, bo ciebie trudno zadowolić, jesteś, jesteś ogniem forest fire, ogniem yy, lasu. Jesteś problemem, bo ogień to problem, ale z drugiej strony jesteś odpowiedzialnością, może ona też polega na tych osobach bardzo i te osoby w końcu się łamią pod naciskiem jej, bo jest taką ciężką osobą, nie fizycznie <laughs> oczywiście, ale tak psychicznie. You're a little much for me. So they pull, so they pull back, make other plans. I understand. I'm a liability. To jest błąd. <laughs> W się tu zagubiło. Pull back to jest wycofać się, więc oni się wycofują. Oni na początku są z nią, a później mówią, trochę cię za dużo dla mnie, jesteś troszeczkę za bardzo dla mnie. Nie, nieodpowiednią osobą, jesteś odpowiedzialnością, jesteś problemem, więc oni się wycofują. Make other plans. Make plans to jest po prostu planować coś albo robić plany. I znowu kolokacja. Co to są kolokacje? Kolokacje to są takie słowa, które często idą w parze i jakbyśmy użyli innego synonimu, to by nie pasowało. Tutaj na przykład make plans to jest kolokacja, ale gdybyśmy użyli do plans, niby do to też robić, no to to w ogóle nie pasuje. Po polsku kolokacją by było na przykład yy, właściwy mężczyzna, a nie, nie powiemy yy, poprawny mężczyzna. Niby właściwy i poprawny to mogą być synonimy, e, albo odpowiedni, Ale to nie zadziała. Jednak właściwy mężczyzna, właści- odpowiedni mężczyzna to, to jest kolokacja, a poprawny mężczyzna, no to to będzie już co innego. Kolokacją jest też prawdziwa miłość. Nie mówimy realna miłość, tylko mówimy prawdziwa miłość. To jest kolokacja, po prostu te słowa idą razem. Dlatego warto się uczyć kolokacji, ja zawsze polecam, ponieważ będziecie po prostu lepiej brzmieli. Nie będziecie się zastanawiali, jakiego synonimu użyć, też nie będziecie niepotrzebnie używali za dobrych słów, za fajnych, za takich na wysokim poziomie, z kolokacją, która później to nie podziała. Znaczy z kolokacją z innym słowem i rozwalicie kolokację. Dlatego jak jest jakieś słowo, jak jest, jest, jest jakaś kolokacja nawet na niskim poziomie, tak jak make plans, po prostu używajcie tego, bo to jest coś, co się używa. Dobra. So they pull back, make other plans. I understand. I'm a li- liability. Ja rozumiem to. Ja to rozumiem. Jestem odpowiedzialnością, czyli ona sama to przyznaje, że jest odpowiedzialnością. Get you wild, make you leave. I'm a little much for everyone. Get you wild, zastanawiałam się, jak to przetłumaczyć, ale może bym powiedziała nieokiełznam. Get you wild. Ja sprawiam, że jesteś taki nieokiełznany albo jesteś taki dziki. Make you leave. I powoduje, że odchodzisz. Dziki, ale tak nieokiełznany może i powoduje, że odchodzisz. Make you leave. Powodować, że odchodzisz. I'm a little much for everyone, czyli jestem troszkę za dużo dla każdego. Czyli jestem taką osobą, moja osobowość jest za ciężka dla każdego, nie tylko dla niego. The truth is, I'm a, I am a toy that people enjoy till all of the tricks don't work anymore. And then they are bored of me. Super jest ten tekst, lubię bardzo ją, bardzo smutny. Czyli the truth is, prawda to, prawdą jest. I tu mamy metaforę. Metafora to jest porównanie bez jak, czyli bez as or like. I am a toy, ja jestem zabawką, którą ludzie się bawią, ludzie lubią. Enjoy to jest po prostu synonim od like. The people enjoy, którą ludzie lubią, którą ludzie się, się bawią dobrze, dopóki to till to jest until. Wszystkie, all of the tricks, wszystkie tricks to są sztuczki, jakby tej zabawki. Wszystko to, co ta zabawka ma do zaoferowania, don't work anymore, już nie działają. No i tu pokazuje, że myśli, że mężczyźni odbierają ją jako zabawkę. Myślę, że mężczyźni, jeśli o kimś innym śpiewa, to dajcie mi znać. Ale myślę ja, że mężczyźni ją odbierają jako zabawkę, czyli żeby sobie się nią pobawić, zobaczyć, jaka ona jest. O, taka ciekawa, ma ciekawą osobowość, jest tak jej dużo, jest taka nieokiełznana, coś nowego. I nagle Oni się nią nudzą. Już te sztuczki jej, co ona może robić, już nie działają na nich może, nie, nie wzbudzają zainteresowania. Ją odrzucają. Tak ja to rozumiem. Anymore. And they uh, and then they are bored of me. Bored, be bored of something. Uh, być znudzonym czymś. Czyli i wtedy są, kiedy już wszystkie sztuczki nie działają, oni są znudzeni ją. I know that I'm exciting, running through the night, but every perfect summer's eating me alive until you're gone. Better on my own. I know that it's exciting. Wiem, że to jest ekscytujące. Co? Może ona? She? Ona jest ekscytująca? Może. I ona jako nowa osoba, ciekawa, inna. I know that it's exciting, running through the night. Aha, it's exciting, no, running through the night, biegnięcie przez noc, run through the night. Przez noc. But every perfect summer's eating me alive. To znaczy is, czyli każde perfekcyjne lato eat somebody alive, to znaczy y, krytykować kogoś, to jest idiom. Y, co y, krytykować kogoś ze złośliwością. Czyli każde, nie wiem, jak to rozumieć, każde zdanie może <laughs> zjada mnie, pochł- może też to nie być jako idiom, tylko pochłania mnie w całości, pochłania mnie żywcem. Yy, tylko Wam daję znać, że to też jest idiom taki, ale może to znaczyć pochłaniać mnie żywcem. Mi się to wydaje, że to bardziej będzie to znaczyło. Yy, pochła... No tak, każde perfekcyjne lato pochłania ją żywcem, czyli to jest tylko idiom, ale to nie w tym znaczeniu. Dopóki cię nie ma, czyli ona się rzuca w wir tego, yy, jak to się nazywa, yy, tego zwią- tych związków, bo oni się nią bawią. To jest takie ekscytujące. Oni run through the night, running, no to jest takie nieokiełznane znowu yy, bieganie przez noc, eating me alive. I to mnie pochłania żywcem. To jest dosyć takie, takie cruel, takie, takie okrutne, eating me alive. Dopóki, znowu until you're gone, dopóki cię nie ma, znikasz. Better on my own, lepiej samemu. On my own, sama z sobą, samemu. I znowu your liability. I końcówka, they're gonna watch me disappear into the sun. You're all gonna watch me disappear into the sun. Oni będą going to, mówi o przyszłości.
E, przyszłości, e, plany w przyszłości i mm, zamiary. Więc e, tutaj ona wie, to jest jej plan, albo ona wie, że to się stanie, bo widzi już tego jakieś znaki, że oni będą mnie obserwowali, jak ja znikam, dis- disappear to znikać, znikam w słońcu, czyli ona ją słońce może pochłania. Nie wiem, jak to rozumieć, może wiecie, dajcie mi znać, bo to jest ciekawe, jak to rozumieć, że oni będą ją widzieli, obserwowali, jak znika w słońcu, razem z tym ogniem, w cieple, w blasku. Mimo to wszystko, to ona pochłonie ją słońce, słońce jest czymś pozytywnym. Dajcie mi znać, bo tutaj nie wiem. You are! I tutaj ona się bezpośrednio do nas zwraca, do, do jej słuchaczy. Wy wszyscy będziecie mnie oglądać znikającą w słońcu, albo oglądać, jak znikam w słońcu. I to by było na tyle z tego tekstu. Znowu troszkę krótszy tekst, ale wiecie, jakby Taylor Swift, Taylor Swift. I ja tam jestem w stanie dużo powiedzieć. Tu jeśli znacie jakiś background tej, yy, tej piosenki, dajcie mi znać, jestem bardzo ciekawa, co ona tak naprawdę znaczy, bo może ja dużo ominęłam, jeśli chodzi o, wers- o taką stronę mm, interpretacyjną tej, tej, tej piosenki. Także dajcie mi znać, jestem naprawdę niesamowicie ciekawa. Mm, I to by było na tyle, jeśli chodzi o piosenkę Liability. Nie było tutaj y, żadnych takich y, smaczków językowych bardzo dużych, y, więc szybko poszło, ale mam nadzieję, że się nie nudziliście. I to jest chyba dla tych szczególnie, którzy, e, <laughs> którzy piszą mi, że mam dłu- <laughs> bardzo długie te odcinki. No niestety analizy są długie. Nauka języka nie jest krótka. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie moich analiz. Chciałabym Was prosić o łapki w górę i komentarze, jeśli Wam się podoba, podoba to, co robię, podobają te analizy i jeśli dowiadujecie się dużo z nich, jeśli może otwieracie swój umysł na interpretację tych piosenek, bo to czasem nie jest takie proste. Także bardzo dziękuję też Wam za, za komentarze, za wszystkie łapki w górę i za subskrypcję. Jeśli chcecie właśnie więcej jakichś konkretnych tekstów, dajcie mi znać, napiszcie w komentarzu. Na pewno postaram się jak najwięcej tych komentarzy Waszych próśb spełnić. Jak widzicie, spełniam powoli, spełniam. <laughs> I co jeszcze? Jeśli jesteście zainteresowani mną, moją osobą i moim życiem prywatnym, no to troszkę tam pokazuję tego na Instagramie, więc zapraszam, linki w opisie. Mam także TikToka, na którym pokazuję takie klipy właśnie z tych, z tych interpretacji, a także mam Spotify, na którym mówię, yy, nagrywam podcasty okołojęzykowe, no bo oprócz bycia nauczycielką języka, ja także uczę się hiszpańskiego i yy, No i czasem mam przemyślenia i się z nimi dzielę właśnie w tych podcastach, więc serdecznie Was zapraszam tam. No i co jeszcze? To by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście ze mną w tych analizach. Bardzo mnie to cieszy i um, nie mogę się doczekać już kolejnych, tylko dajcie mi znać, co chcecie y, usłyszeć. Jaką analizę chcecie usłyszeć, może jakiś nowy artysta, y, może mam powrócić do jakiegoś artysty. Y, na razie tylko czterech y, artystów wzięłam pod lupę, ale nie zamykam się. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, cześć!